Siemaneczko, z tej strony Bronczek. Dzisiaj witam Was w grze Euro Truck Simulator 2. Jesteśmy w trybie single player. Dzisiaj jest ze mną Miki w tle.
Siemaneczko.
I będziemy sobie jechać, znaczy ja będę sobie jechał, a Miki będzie słuchał i rozmawiał ze mną.
Tak.
Mam nadzieję.
Towarzyszył będę, tak wiesz.
Jestem w trasie moim Mercedesem, jak widzicie. Wiozę samochody marki Skoda, chyba.
<laughs>
Także muszę uważać na ten towar.
Uważaj na dziury.
No i w sumie jedziemy sobie po Czechach. Ja wyjechałem właśnie z Pragi i jedziemy do Wiednia. Jest to w sumie także test nowego programu Mirlis Action, który polecił mi Miki wraz z Adamem. No i będę sobie go testował. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pod koniec filmu może jakaś recenzja, coś tam może powiem, jak było. <laughs> Krytyk normalnie ze mnie będzie.
O Boże.
No i ogólnie jest dzień przed świętami, jutro mamy Wigilię. No i jakoś tak, nie wiem, Miki, czujesz te święta czy nie?
Tak się składa. Niekoniecznie. Śniegu nie ma, wiatr tylko piździ, deszcz pada, nic ciekawego. Nie polecam.
No jakoś tak też niezbyt w sumie. Zimno, no zimno zawsze było, ale masakra jest. Wyszedłem wczoraj na dwór, to nie dość, że lało, to jeszcze tak wiało. Bywało lepiej naprawdę. Chociaż czuję te święta tylko ze względu na to, że jest wolne.
No, bez kitu, nie?
Bo to jest taki jedyny plus, bo... No plus, może nie plus, ale... No ale jedynie przez to czuję te święta, bo tak jakoś inaczej to... Pod innym względem to... No i tylko przez to, że jeszcze wiem, co dostanę i tyle.
Sobie.
<laughs>
O, ty mnie nieładnie, Mikołaj, wiesz. Powinien być tajemniczy.
Niestety dalej nie gram na kierownicy, bo po prostu nie mam. Może sobie kupię po świętach, jakbyście mogli mi polecić jakąś kierownicę fajną. Nie drogą.
Klikajcie w Rychlinki.
Nie drogą. Bo mi jak mi polecał, to tam po 300.
No co ty chcesz, fajnie chodzi.
No dobra, ale ja nie mam tyle pieniędzy.
Jak nie masz?
No i niedługo sobie jeszcze planuję kupić dodatek do ETS-a Going East.
Kłamiesz.
Adam wczoraj kupił już. Adam zawsze pierwszy jest, on zawsze pierwszy kupuje, pierwszy nagrywa i wszystko ma pierwszy.
Ciota, nie? Weź mu gonga sprzedaj.
No i... <laughs> Ogólnie mam plan jeszcze nagrywać z CSGO.
Adam też.
Adam też? Adam też ma plan. Znaczy Adam pewnie pierwszy będzie nagrywał, bo Adam to zawsze jest pierwszy.
<laughs>
<coughs> No i naprawdę na pewno będzie jakaś tam seria dzisiaj. Pewnie przed tym filmikiem już będzie nowe intro <clears throat> do wszystkiego jednak, bo nie chcę mieć intra do każdej oddzielnej gry, bo to jest naprawdę za dużo roboty. Lepiej sobie zrobiłem sobie jedno intro do wszystkiego i będzie kwit. Tak mam nadzieję.
Dokładnie. Nadzieja matka głupich.
Chyba inaczej to było.
No jak? No jak inaczej?
A nie nadzieja ma matką mądrych?
No co ty?
Nie?
Nie.
To mi się coś pomieszało wtedy.
Nie. Chyba.
No i ogólnie na pewno jeszcze <clears throat> dużo filmików wyjdzie. Mówię w okresie wolnego. Tak do Sylwestra, bo po Sylwestrze to nie wiem.
No bo.
<laughs> Czy będzie siły, żeby nagrywać. No ale do Sylwestra na pewno jeszcze jakiś LS wyjdzie.
A sugerujesz coś?
Tak. <laughs> No jakiś LS na pewno wyjdzie, na pewno wyjdzie jeszcze War Thunder, chociaż tam jakiejś dużej, świetnej oglądalności na War Thunderze nie ma.
Mhm.
<coughs> No a może się rozwinie, może coś tam ten. Chociaż na ETS-ie w sumie też nie ma dużej oglądalności.
Oj tam. <coughs> Przepraszam.
<laughs>
Taki chory troszeczkę jeszcze. Znaczy, po tych świętach już choruję, wiesz.
No ja też coś mi dzisiaj jeszcze rano. W jakich świętach, jak jeszcze świąt nie ma?
No jak nie?
No nie, ja jeszcze Wigilii nie... Wigilia to też nie jest święto.
No, ale to jest takie, wiesz, taki czas oczekiwania chyba, tak?
Czas oczekiwania to jest adwent.
Kurwa. A no jo, na religii to kiedyś było.
No ja to ostatnio miałem na religii, także słuchałem. <laughs>
Ja dostałem trójkę z tego.
Z czego?
Bo ksiądz mnie zapytał, co jest adwent. Powiedziałem, czas oczekiwania.
No tak, to jest czas oczekiwania na przyjście Jezusa.
Postawił mi trójkę. Gnój, nie?
Kto, Jezus czy ksiądz?
Przepraszam. Ksiądz.
Aha.
Powiedziałem dobrze.
<laughs> A co się wstawił truje?
To ten kurwa. No.
Czemu?
No bo powiedział, że coś więcej trzeba powiedzieć.
A było mu gonga sprzedać.
<laughs> Chciałem, ale nie powstrzymali.
<laughs> Jeszcze raz, nie słyszałem tego, co?
Mówię, chciałem, ale nie powstrzymali.
Powstrzymali, już się tam trzymali, już pewnie leciałeś na niego.
Kurwa, proste. Będzie się rządził, myśli, że co?
No a Adam ubiera choinkę.
Na dworze.
Na dworzu?
No.
A ja myślałem, że w domu.
Piździ. W domu żubra. A ja ogólnie testuję mapkę The Alps. I powiem tak.
A jesteś już na nim, czy nie?
Tak, tu jest więcej łąk niż takich pól, ale ukształtowania jeszcze takiego w życiu nie widziałem i chyba zacznę na niej grać.
To znaczy, że to fajne ukształtowanie?
Chłopie, są takie góry, że nie mogę w ogóle podjechać, nie? Tak się grzebią ciągniki.
No ja, bo w Alpach jest dużo łąk, także tam się nie spodziewaj, że będzie...
I takie drogi są takie, wiesz, takie wszystko wąskie, takie nad przepaściami jakby, nie?
No, no, ja rozumiem. Ja rozumiem cię bardzo serdecznie.
Ale ale chyba sobie pogramy na nie. No, taki spoiler.
No to zaraz skończę, dojadę do tego do końca i zaraz pobieram
No spokojnie, spokojnie.
i możemy pograć nawet. Możemy nawet nagrać zaraz. <laughs> Dopóki Adama nie ma.
<laughs>
<laughs>
Beka, nie?
Kurde, komuś drogę zajechałem, bo za bardzo na lewy pas wjechałem.
Ej, a dzielisz się opłatkiem ze zwierzętami?
A wiesz, że tak? Kiedyś jak miałem królika, nie?
No.
To zawsze mu przychodziłem i dawałem opłatek.
I co, odpowiadał ci coś?
Nie.
Elo ziomek albo coś?
Nie.
Jak miałem krowy, to kiedyś chodziłem na opłatek.
Ale teraz już nie masz krowy, nie?
Nie.
No ja miałem królika, ale mi zdechł.
Ojeny.
Miniaturka. Nawet chyba się nie nazywał.
Miniaturka. Czemu miniaturka?
No bo to, ale nie, że nazywał się miniaturka.
A.
Tylko to był królik miniaturka.
To jakaś odmiana?
No taki malutki.
A, taki 5 cm na 10.
No. <laughs> 5 na 10.
Taki królik miałem z pola zawsze. <laughs> Oddychał.
Są zajce. Albo te...
Zajce? Buchaje, a nie, nie.
Trusy.
Ja?
No tak się mówi.
Jakie słownictwo, nie?
No ale miałem z króliczka i mi zdechł, bo niestety nikt go nie karmił przez tydzień.
<laughs> No nie jest śmieszne, ale czemu go nikt nie karmił przez tydzień?
No bo zawsze mój tata go karmił.
No.
Bo ja zawsze zapominałem. No a że tata wyjechał na tydzień.
O Boże. To gdzie on był? W domu czy na dworze gdzieś?
W garażu. Znaczy wiesz co? To było tak, że jak my go kupiliśmy, to wiesz, ja zawsze tam podjarany byłem, że królika mam.
No.
Bo byłem jeszcze mały, nie? No i mieliśmy go w takiej małej klatce w domu, nie?
No wiadomo.
I tam wiesz, zawsze mu trzeba było trociny wsypywać.
No ta, bo ona śmieszna.
No i wiesz, zawsze on masakrę robił, nie? Że wiesz, wszystko wysypane, wszystko tutaj, ten kupy leciały, ten kurde, te jego kupy to jak Nesquiki wyglądały, takie wiesz, kuleczki.
No proste. Kupy leciały, latały. <laughs> No, bez kitu, ja tak robię.
Zaraz ktoś mi drogę zajedzie. Ja pierdzielę, wiedziałem. No, co za idiota! Kurde. Prawie w niego przywaliłem. No i mówię, miałem go na korytarzu. I wiesz, zawsze musiałem po nim sprzątać. Znaczy ja i tak nie posprzątałem, zawsze ktoś inny sprzątał, nie?
No proste.
No i w końcu tata się wkurzył i zbudowaliśmy klatkę dla niego, nie? Taką dosyć sporą, na takich czterech tych drągach, nie?
No.
Taka by nawet, taka, że jak stałem, nie?
No tata.
To miałem otwarcie do tej klatki na gdzieś tak na wysokości klatki, nie?
No. No to galanta, no.
Klatki swojej, piersiowej, nie? Mówię.
No. <laughs> Wiadomo.
<clears throat> No i tak było, że on, jak było ciepło, to on stał sobie na dworze, nie?
Stał się. Warował.
A jak było zimno, zima, jesień, to tam go wstawialiśmy właśnie do domu, nie? Jezu, co ja gadam, do garażu.
No.
I on miał właśnie taką dobrą karmę.
Skąd wiesz?
Znaczy on miał takie, wiesz, takie pomieszane słonecznik ze wszystkim, nie?
<laughs> Podjadałeś trochę.
Zawsze słonecznik podjadałem mu.
<laughs>
Zawsze. Pamiętam, <laughs> zawsze jak mu wsypywałem karmę, to on nigdy nie miał słonecznika.
I potem taki królik wygłodzony chodzi, wiadomo czemu. No wydało się.
Ale dobry ten słonecznik był.
Kurde, wiadomo.
Zawsze mi kolega opowiadał, bo wiesz, on, jak ja mam bramę wyjazdową, nie? Z domu, to on mieszkał naprzeciwko mnie, nie?
No.
Naprzeciwko tej bramy i zawsze jak wyjeżdżał samochodem z mamą, to zawsze ten królik, wiesz, stał, w tej klatce siedział, nie?
Hmm?
I tak prosto na nich się patrzył i takie czerwone oczy miał, nie? Bo wiesz, bo ta klatka prosto na wyjazd, nie? Stała.
No jo, jo. To może jakiś ten szatan to był.
No ja nie wiem, zawsze on mi opowiadał, że za każdym razem jak on wyjeżdżał, to zawsze ten.
<laughs> Czuł się obserwowany.
Ale ten, on nigdy nie lubił, pamiętam zawsze, nigdy nie lubiał na ręce, nie? To była masakra, on zawsze drapał wszystko. No a Miki ma koty.
Jednego.
Jednego? A mieć dwa.
No, miałem.
Co, uciekł?
Nie.
A co?
Spytaj psów sąsiada.
<laughs> Zjadły go?
No.
O Jezu. Takiego małego?
Tego czarnego.
To jaki ci został teraz?
Ten biały.
A, ten co był na filmiku.
No to kotka w sumie chyba.
A, ten jest fajny.
Rozmnoży się to będzie większy.
No. <laughs> Będzie więcej na pożarcie.
Daj spokój.
No weź z tym sąsiadem pogadaj, żeby on nie zjadał. Znaczy, żeby <laughs> jego psy nie zjadały.
<laughs>
Bo one pewnie go zagryzły, przyniosły do domu i sąsiad sobie go zjadł.
Kurde, no wiadomo, wiesz, polowały, nie?
Na pewno tak było.
No raczej.
No ja ogólnie nie mogę mieć zwierząt, bo mam alergię. No. Ale...
Na co masz alergię?
Na... <clears throat> kurz. Nie. Na sierść.
Na kurz nie możesz mieć się.
Na sierść i na kurz. Ale...
A krowa?
Krowa ma sierść?
Nie no, krowa chyba nie ma się. Czy ma sierść?
Nie no, krowa nie ma sierści. Chyba że jest taka puszysta.
Puszysta, ale nie no, ale musi coś mieć.
Nie, ma tylko skórę.
No ale przecież takie małe włoski są czasem wyczuwalne.
No może jo. No to jest skóra.
Nie, Szczecina to jest u świń chyba.
Ja jeszcze raz, co?
Szczecina.
Szczecin?
Szczecina. To jest prawdopodobnie u świni, jeżeli się nie mylę.
No nie wiem, ja zawsze jak krowę tam głaskałem czy coś.
Goska. Tak, cip, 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 cip.
<laughs> Taś. Nie, to jakoś tak nigdy nie była. Znaczy coś tam takie, no nie wiem, jak ktoś tam się zna, to może napisać w komentarzu.
No nie wiem.
Bo widzę, że my nie dojdziemy tutaj do porozumienia.
Ja już krów, wiesz, nie zajmuję się tym.
Ja się nigdy nie zajmowałem.
No, ja kiedyś miałem.
Bo mam tylko kucę.
Kuce. Kurde, kuce. Serio?
Znaczy nie ja, ale mój wujek ma, nie? Znaczy tam wiesz, często tam jeżdżę w sumie.
Kuce.
Ma z 30 koni.
A kuce ma?
No ma jednego kucyka.
Jeździsz na nim?
Nie, nie lubię jeździć na koniach.
A nie dosiadłeś go nigdy?
Nie, znaczy tego kucyka nie, ale konie ogólnie jo.
Jeździłeś kiedyś konno?
No jeździłem tam parę razy, ale to nie dla mnie jest. Dupa boli od razu. Chyba że ktoś ma wygodne siodło, to wtedy jo. A nie, to się podskakuje, to żygać się chce od razu. Nie polecam. Lepiej iść na ryby. No ja ogólnie to lubię wędkować.
No też powiem ci, zawsze jeździłem, ale jakoś w ostatnim, w tym roku i poprzednim jakoś troszkę sobie odpuściliśmy, czasu nie było.
Nie, mój tata był w takim kółku wędkarskim. Kiedyś.
Też miałem kartę nawet wędkarską, mam pozwolenia na łowiska wszystkie.
Ja też mam, ja no i on był zawsze w kółku, zawsze mnie tam zabierał. I jakoś tak po nim w sumie mnie wzięło na ten, na ryby, żeby jeździć z kumplami, zawsze sobie jeździliśmy gdzieś. Brało się swoją kartę i się...
No, na tym można to się ten... Na tym to sobie można odpocząć na rybach, tak sobie posiedzisz trochę, potem
No fajnie, no fajnie posiedzieć tak z jakiegoś grilla, najlepiej przy grillu albo przy jakimś ognisku czy coś, nie?
piwko sobie wypić jedno, drugie, trzecie, piąte.
Ewentualnie 10.
<laughs>
I ledwo wrócić do domu. I ja pierdzielę.
To.
Żeśmy się tak zagadali,
No.
że teraz muszę nawracać na autostradzie.
Oj. Oj tam, oj tam. A ja kończę łąkę ciąć, nie?
Jakby
5 na godzinę całą łąkę ciąłem.
co to nikt tego nie widzi w sumie, nie?
Nie, no zamknijcie oczy teraz.
No, zamknijcie oczy, bo... Kurde, to gdzie ja miałem pojechać? Tam, ha. No, także już jedziemy dalej. Już zawróciłem.
Małe problemy techniczne.
Czemu ja pojechałem w prawo, to ja nie wiem. <laughs> Jak miałem w lewo jechać.
Ja też nie.
No tak to jest, jak Miki mnie zagada.
No bo... <laughs> O piwerku.
No, wtedy od razu mi się mózg wyłącza.
<laughs> Ja tylko jak spaję to o piwerku myślę, no nic więcej.
Spacon. No, polecamy blok ekipę na wyluzowanie.
Kurde, prosto.
To naprawdę świetne jest to.
<laughs>
Nie, kiedyś jak pierwszy raz to obejrzałem, to sobie myślę, ja pierdzielę, co za idioci, ale teraz to każdy cały odcinek oglądam.
No.
Ale to jest, ta wytwórnia chyba też tego Kapitana Bomby robiła, nie?
Joj, koń Rafał.
A koń Rafał, ja tam go nie lubię zbytnio.
Koń Rafał, koń Rafał.
Ja czasami nie rozumiem, o co w tym chodzi.
<laughs> WSK.
Co?
Nie no, WSK. Ostatnio WSK jechał. To już jakiś czas temu. Z krecikiem i się wyrąbał. I zaliczył dochowanie.
Kurde! O ja pierdzielę, no stłuczka.
Oj tam.
O Jezus Maria. Nikt tego nie widział.
Jedna stłuczka w te czy we w te.
No chciałem pas zmienić, bo jakiś idiota stał na środku.
Jedna stłuczka wypadku nie czyni, pamiętaj.
Już 5% uszkodzeń.
O kurde, trochę dużo.
Znaczy nie za pierwszym razem, tylko już miałem 4. <laughs>
<laughs> Coś wyrąbał dziedziusz.
No już miałem, wiesz, wykroczenia.
Wykryć.
No i ogólnie to jesteśmy już we Wiedniu. Zaraz sobie będę zajeżdżał na firmę. Teraz uwaga, będzie moje profesjonalne cofanie. Spróbuję cofnąć bez wychylania się przez okno.
Bez wychylania się.
No bo wiesz, tu się da wychylić, nie?
No wiem, wiem.
Spróbuję cofnąć. Kurde. Spróbuję cofnąć tylko na lusterkach. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, bo jeszcze nie cofałem nigdy na lusterkach, tylko... Teraz.
Szczerze, ja chyba też nie.
Uwaga, teraz skupienie. Jak przypierdolę, to sorry.
<laughs> Nie. Spoko, wybaczę.
Kurde, wychyliłem się. Ale tylko raz, spokojnie, do 3 razy sztuka.
To nie chcę.
Kurde, nie widzę, czy ja zahaczę. Chyba zahaczę. Nie zahaczyłem, kurde. Dobra. Teraz trzeba obrócić się. Dobra, trochę krzywo. Ale...
Oj tam.
Nie, nie, bo nie zaliczyło mi jeszcze.
Szło prosto byle łosk.
Muszę poprawić. Do przodu dam.
Co będziesz poprawiał? Kurde, niech oni się sami poprawią, a nie.
Jo, ja tylko to miałem przywieźć, nie?
No, kurde, a kto mówi o cofaniu?
O, za bardzo ten dałem.
Cofaniu nie było mowy.
Muszę wziąć poprawkę na wiatr.
<laughs> To ja się zawiesiłem. Nie mogę z kosiarką podjechać pod górę.
Ty chyba cofłem. Jest, cofnąłem. Także brawa dla mnie.
Brawo!
Doskonale.
Brawo do boju, bo Bronczek, o,
<laughs> O, poziom 11. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak mam rozdane te
punkty.
punkty. Teraz damy sobie w długodystansowca.
Nie lubiłem minut dwudystansowca. Zawsze wolałem krótkie trasy w ETS.
No i także teraz sobie tutaj trąbniemy. I to by było na tyle w tym odcinku.
Trąbniemy.
Dziękujemy za obejrzenie i pozdrawiamy.
Na razie, cześć.